Jak widzimy, ludzie się już zbierają. Z tej strony Leny, Party Video T V, Kraków, Klub Afera, ósme urodziny klubu. Naprawdę zacnie, sami dobrzy goście, także zaczynamy zabawę. Klub Afera, ósme urodziny. Jak widzimy, dzieje się, dzieje. Jesteśmy z pierwszym gościem, Matt. Słyszeliśmy, że stawiałeś tutaj pierwszą cegiełkę. Jesteś tutaj od początku. Powiedz nam coś o tym.
Tak, zgadza się. Ten klub powstawał osiem lat temu i od tego czasu naprawdę przeszedł diametralną zmianę.
Dave, prywatnie Dawid. Od kiedy jesteś, co tu robisz?
Jestem w Aferze od początku, od ośmiu lat. Zaczynaliśmy ze względu na lokalizację z trudem, ze względu na historię tego miejsca, czyli bardzo specyficzne towarzystwo, które tutaj przychodziło, walczyliśmy na początku z tym.
D J-ka jest chyba teraz w trzecim miejscu niż jak to było na samym początku. Naprawdę zaczynaliśmy w trochę spartańskich warunkach, ale teraz widać, że było warto, bo naprawdę klub pełny, pełny ludzi codziennie z tego, co, co się orientuję.
Staliśmy się na szczęście no, jednym z większych e, i mam nadzieję popularnych klubów studenckich w centrum Krakowa. Ogromny dance floor, ogromna powierzchnia, czterysta miejsc siedzących robi swoje. A do tego myślę, że jesteśmy bardzo dla studentów przystępni cenowo, nie szalejemy z cenami, y, lubimy poszaleć z promocjami. Y, dlatego no, dzięki wam, dzięki studentom, y, dzięki ludziom przychodzącym tutaj jesteśmy czynni siedem dni w tygodniu.
Kocham to miejsce, bo zaczynałem tej pracę, jakby graliśmy we dwóch z kolegą, także no zawsze jest sentyment, zawsze lubię tutaj wracać, przychodzić na imprezę, a grać tym bardziej.
Muzycznie coś się zmieniło?
E, muzycznie zawsze byliśmy najbliżej środka, czyli bez żadnych ekstremalnych e, wydziwnień muzycznych, bym to tak nazwał.
Nie graliśmy tak, nie chcę powiedzieć mocno jak teraz, ale muzyka się też zmienia, tak jak i ten klub, więc praktycznie nie gramy tylko ciężkich odmian muzyki elektronicznej, a staramy się znaleźć coś dla każdego.
Trzymamy się raczej komercyjnego grania, to co w zasadzie teraz najbardziej ludzie lubią i do czego lubią się bawić.
Dużo R and B, jest dużo house'u, jest dużo dance'u, popu, dla każdego coś fajnego.
To dalej to samo miejsce, ten sam klub, Klub Afera, tym razem z góry. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jest na dole, tak jest na dole, tak się bawią. Jest naprawdę gorąco. Ludzie naprawdę dopisali w końcu ósme urodziny tego klubu. Przypominam znowu, codziennie otwarty klub Leny Party Video T V. Tak się bawimy, a teraz idziemy na dół. Zobaczcie naszego następnego gościa.
You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you
Tym razem mniejszy bar połączony wraz z palarnią. Jest z nami Artur, Artur nasz barman. E, Arturze, co się zmieniło na barze? Czy te same alkohole, czy ten sam wystrój?
Ciągle mamy nowe promocje. W każdy czwartek mamy imprezy zorganizowane z Red Bulla.
Co mogło się u ciebie tutaj napić? Dziewczyny, mężczyźni?
Jak najbardziej dla dziewczyn polecamy słodkie szoty na bazach Red Bulla. Dla mężczyzn mamy mocne drinki.
Bold jet, what you expect? Her pussy so good, I bought her a
Impreza była naprawdę gruba, fajne dziewczyny, dużo drinków, dużo promocji, także zapraszamy codziennie, tak, codziennie, naprawdę codziennie tutaj imprezy. Klub Afera, ulica Sławkowska trzynaście. Zapraszamy serdecznie, Leny Party Video T V. Trzymajcie się!